Już w piątek od godziny dziewiątej trzydzieści do trzynastej w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych uruchomiono specjalny punkt, gdzie mogli się zgłaszać ci wszyscy, którzy chcą być zarejestrowani jako potencjalni dawcy szpiku. W tym roku inauguracja Szpikolady i jednocześnie Światowego Dnia Walki z Głodem połączona jest z uroczystym świętem szkoły.
W tym miejscu chciałabym także wyrazić wdzięczność i uznanie dla tych wszystkich, którzy przez sześćdziesiąt lat tworzyli tą historię szkoły, którzy dbali o zachowanie tych najważniejszych wartości.
Szkoła znana jest z szerokiej działalności charytatywnej, w którą wpisuje się organizowana już od ośmiu lat przez Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych Szpikolada. Akcja potrwa dwa dni. W sobotę towarzyszyć jej będzie szósty bieg dla szpiku i pierwszy mini bieg dla szpiku. Pierwszy bieg wystartuje na Orliku lekkoatletycznym przy szkole o godzinie jedenastej, drugi pół godziny później. Rejestracja biegaczy zakończy się pół godziny przed każdym z biegów. Dla chętnych będzie też otwarty trening z programem Ewy Chodakowskiej, który poprowadzi Aleksandra Wróbel. A rejestracja potencjalnych dawców szpiku trwać będzie od dziesiątej trzydzieści do trzynastej w sali sportowej przy szkole przy Komuny Paryskiej.